No cześć, chciałem poruszyć kwestię wymiany przegubów i półosi w Audi A4 V6, popularnej małyszce. Przeguby są praktycznie takie same jak w 1.8 Turbo, tam B5, A6. W czym jest ambaras? Generalnie no, problem jest taki, że te półosie same wypadają z przegubów. To jest przegub zewnętrzny, tutaj mamy wyjście na przegub wewnętrzny. W czym jest rzecz? Tutaj, żeby też ktoś się nie dał wrobić. To jest zabezpieczenie oryginalne. Przeguby są różne. To jest akurat G Auto Parts, takie spoko przeguby jak w ogóle. Nie, ale w czym rzecz? No, dają w każdym zestawie, meteli czy nie meteli, te właśnie cieniutkie zabezpieczenia, które tak naprawdę tego przegubu w ogóle nie trzymają. Tutaj nie musimy się martwić w żaden sposób, czy potem to wyciągniemy w ramach zmiany zabezpieczenia, bo już mówię, o co chodzi. Żeby wyciągnąć taki przegub, nie musimy wcale szarpać się z nim, wystarczy po wyciągnięciu przegubu z zwrotnicy, z łożyska, wkręcać śrubę do oporu kluczem. Można to zrobić pneumatem, tak? I ta śruba spowoduje, wchodząc głęboko poza przegub do półosi, zrobi nam taki ściągacz i ten przegub nam zeskoczy bez żadnej siły, bez żadnego młotkowania. W czym jest rzecz? Po założeniu oryginalnego zabezpieczenia przegub jestem w stanie ściągnąć ręką, szarpnę z niego. Po prostu to jest takie szarpnięcie i go nie ma. Jeżeli założymy zabezpieczenie z 1.8, które jest dużo grubsze, przypomina, o, troszeczkę to grubością. Proszę mi wierzyć, że jest dużo grubsze. Przegub chodzi bez żadnego problemu, jest uderzenie ręką i już go nie idzie ściągnąć.